E, I coraz bardziej czuję, rozumiem, że ta duchowość to tak naprawdę jest akceptacja naszego człowieczeństwa i tego wszystkiego, co mamy w sobie człowieczego, w łączności z tym niewidzialnym, w łączności z tym, co jest poza naszymi zmysłami. I tak naprawdę ta wolność jest wtedy, kiedy masz dostęp do tego niewidzialnego i potrafisz to przekazać również poprzez ciało i poprzez swoją, poprzez swoje człowieczeństwo. A człowieczeństwo tutaj mam na myśli właśnie takie emocje, jak żal, gniew, smutek, radość, ekscytacja. Wielu z nas jest, jest zablokowanych. Po prostu chodzimy jak takie roboty, robimy co trzeba, nie dajemy sobie możliwości e, pocieszyć się, tak? Jak patrzysz na dzieci, to one po prostu tryskają radością, tryskają energią. I co się z nami dzieje? Co się z tym dzieje? Gdzie to, gdzie, gdzie, gdzie to jest? Chodzimy jak takie roboty. Ja się z własną córką nie potrafiłam bawić, bo w środku miałam po prostu taką kulę różnych nieprzepracowanych emocji. E, więc duchowość dla mnie dzisiaj e, jest po prostu takim, taką akceptacją, że Bóg jest w człowieku. Bóg jest w tym wszystkim. Nie ma dobrego albo złego. Nie ma, że ktoś jest lepszy, a ktoś gorszy. I tak, nasze ego tutaj nie będzie tego lubiło, no bo to oznacza, jestem zwykła, a tak naprawdę też niezwykła. I, i tak samo ty, i tak samo wszyscy, którzy słuchają, <laughs> są, są, są niezwykli w swojej zwykłości. I, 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 i każdy, każda ich cząstka, każda ich emocja jest boskością. Wszystko jest boskością.
Tak jest. Ja też tak myślę właśnie, że, że jesteśmy iskrą boską, która w jakiś sposób ma swoje zadania, które realizuje. No.